Dziś chcę zabrać nas w strony, gdzie literatura próbuje opowiedzieć o pożegnaniu, o nieobecności. Nam, czytelnikom, pomaga przeżyć, doświadczyć takiego czasu żałoby i też jest bardzo często takim wyjątkowym towarzyszem szczególnego czasu. I jako pierwsza propozycja to jest zbiór reportaży Mariusza Szczygła Nie ma. I to są właśnie reportaże o tym, czego nie ma, czego zabrakło, o nieobecności. I to są bardzo, bardzo różne historie, chociażby opowieść o zapomnianych pisarkach, też przyszywanych ciotkach braci Kaczyńskich, opowieść o wdowej Wioli Fischerowej, która przeżywa śmierć swojego męża. To jest mnóstwo historii, w którym jest jakieś nie ma, chociażby nie ma i tracenie wzroku przez ojca, który wyjeżdża razem z synem do Pragi, żeby jeszcze raz napawać się tym widokiem tego miasta, które lubi i które chce zachować, kiedy już nie będzie wzroku. I jest bardzo dużo historii, bardzo różnorodnych, bo łączy je ten temat, temat nie ma, a coś, co jest też charakterystyczne dla tej książki, to forma, to rytm. W niej też jest mistrzyni Mariusza Szczygła, mistrzyni w ogóle, czyli Hanna Krall, w takim bardzo krótkim wykładzie o nie ma. I ona tu mówi, wszystko musi mieć swoją formę, swój rytm, panie Mariuszu, zwłaszcza nieobecność. I jestem przekonana, że właśnie ten rytm i ta forma to jest wielki zasób tej książki. Bardzo Państwu ją serdecznie polecam. Została doceniona też przez wielu, wielu innych czytelników. Nie ma Mariusza Szczygła. Druga książka, którą Państwu chcę polecić i która też jest osobistą, jedną historią opowiedzianą przez Marcina Wichę, Rzeczy, których nie wyrzuciłem. To jest książka Pożegnanie, wspomnienie matki, ale to jest książka taka, która powiedziałabym, że to jest opowieść nienachalna, oszczędna, jest tam dużo miejsca dla czytelnika, dla jego myśli, dla jego przetwarzania tego, o czym Wicha pisze. To jest historia o tym, jak matka odchodzi i co po sobie pozostawia i te wszystkie rzeczy, które są. I te rzeczy nazywa Marcin Wicha, że to są zakurzone barykady, z którymi potem trzeba zrobić porządek. Tu jest bardzo ważne, też mam takie poczucie, to słowo, ale też to, co jest niewypowiedziane, też w tej relacji syna z matką. Bardzo osobista, bardzo przejmująca, mimo takiej oszczędnej formy książka Marcin Wicha, Rzeczy, których nie wyrzuciłem, serdecznie Państwu polecam. I trzecia propozycja, która jest dla mnie bardzo wyjątkowa, to jest Książka wydana w 96 roku, Tadeusz Różewicz, Matka odchodzi. I to jest to spotkanie poety z matką, to jego wspomnienie, jego opowieść. To jest też dowód na to, że matka istniała i te wspomnienia i te opowieści są po to, żeby była po prostu już. Też kiedy poety już nie ma i w tym roku obchodzimy stulecie urodzin Tadeusza Różewicza i tym bardziej Państwu tę książkę chcę polecić o matce, o tym wspomnieniu syna, o tym, jak planował zabrać ją do Krakowa, do Zakopanego, zabrać ją nad morze i jakie to są uczucia, kiedy już jej nie ma, tych wypraw nie zrealizował. To są też oczywiście wiersze i to jest ta historia, ta opowieść, która czyni, że chociaż kogoś już nie ma, to jest w tych wspomnieniach i właśnie w tych różnych opowieściach. Bardzo Państwu te wszystkie trzy książki serdecznie polecam, bo myślę, że też jest w nich jakiś właśnie taki optymizm, że historie opowiedziane, zapisane wspomnienia sprawiają, że ta nieobecność jakoś jest wypełniona i że ci, którzy odeszli, jakoś są też z nami. Polecam też serdecznie Państwu spotkanie poświęcone właśnie Różewiczowi, które odbyło się podczas Festiwalu Stolica Języka Polskiego w tym roku. Jego gośćmi była Julia Różewicz i Jan Stolarczyk. Julia Różewicz, wnuczka Tadeusza Różewicza, Jan Stolarczyk, jego wydawca, jego przyjaciel, którzy też wspominają Tadeusza Różewicza i jego postać, postać poety, ale po prostu też dziadka. To też wyjątkowe spotkanie, które sprawiło, że Różewicz jest w naszych wspomnieniach, które opowiedziała jego wnuczka, które opowiedział jego przyjaciel. Takich dobrych historii, dobrych wspomnień na ten czas Państwu życzę. Polecam wszystkie strony. Do zobaczenia.